Panie burmistrzu, no sytuacja chyba można powiedzieć jest katastrofalna, bo kilkadziesiąt minut, czasami ponad godzinę, 2 godziny oczekiwania, żeby przejechać przez most tymczasowy, to jest po prostu skandal.
To jest dramat dla nas wszystkich. Ja też jestem kierowcą. Też widziałem już sytuację, kiedy karetki próbowały się przebić przez te korki w Krośnie Odrzańskim. Myślę, że zabrakło trochę wyobraźni inwestorom, czyli w tym przypadku Wodom Polskim. Uzgadniane to było z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, bo to przecież ciąg drogi krajowej, ale też i wykonawca, który przyjął takie rozwiązania, a nie inne, jeśli chodzi o organizację ruchu w Krośnie. I to tak naprawdę sprawiło, że my znaleźliśmy się w potrzasku jako samorząd, bo wychodzi na to, że my się na to wszystko zgodziliśmy. My nie chcieliśmy podnoszenia mostu w Krośnie, to jest żadnej żeglugi w Krośnie dzisiaj nie będzie ona możliwa przez następne kilkadziesiąt lat według mnie, a tak naprawdę trzeba było to robić, tę inwestycję po zatwierdzeniu budowy obwodnicy i po wybudowaniu mostu obwodnicowego. Dzisiaj w Krośnie, mieście historycznym, odkrywamy kolejne artefakty, które powodują, że następują wstrzymania na tej inwestycji, a my jako samorząd, ale też i powiatowy samorząd, wskazywaliśmy, jakie są drogi rozwiązania. Wykorzystanie terenu koło PKS-u, położenie tam płyt i zrobienie dwukierunkowego ruchu, a dzisiaj rozmawialiśmy też o złagodzeniu wyjazdu łuku, jeśli chodzi o z mostu tymczasowego na ulicę Chrobrego, żeby tiry mogły tam wykręcić. Wystarczy kilka płyt betonowych, wystarczy to utwardzić i wtedy będzie przejazd możliwy, dwukierunkowy, bo nie wyobrażam sobie tego wahadła do końca przyszłego roku. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz. My mówimy tutaj na miejscu o tym, zgadza się z tym generalny wykonawca, firma Strabag. Problem jest w tym, że decyzje zapadają centralnie we Wrocławiu, nie zapadają w Krośnie.
Chce pan powiedzieć, panie burmistrzu, że z dalekiego Wrocławia nikt tu nie przyjeżdża, nie sprawdza, nie odważył się nikt tutaj przyjechać i spojrzeć panu w oczy?
Wrocław już na początku tych inwestycji wydawał się być odległą instytucją, która zupełnie nie ma pojęcia o tym, jaka jest sytuacja w Krośnie Odrzańskim. Mówię tutaj zarówno o obwałowaniu, które cieszę się, że jest skończone za chwilę, ale niestety ono nie przebiega tak, jak oczekiwali tego mieszkańcy. Mówię o przebiegu tych wałów i mówię o podnoszeniu mostu, które mówiliśmy, że ta inwestycja w Krośnie w tym momencie nie jest do niczego potrzebna. Ktoś się uparł na siłę, żeby rozkopać nasze miasto i miasto, uwaga, jednej drogi, jednego mostu, na pierwszego mostu na polskim odcinku rzeki Odry, dokonać przymykania tego mostu, jeśli chodzi o ruch. Przecież wszyscy mamy świadomość, że jedzie tu prawie 15 tysięcy pojazdów na dobę i albo sobie z tym poradzimy, albo doprowadzimy do sytuacji, kiedy dojdzie do tragedii. Dzisiaj mamy kłopot taki, że tak, w szkole muzycznej zajęcia są odwoływane, bo brakuje dzieci na lekcje, bo nie mogą dojechać. Dzieci ze szkoły, które powinny być o godzinie 15, 16 w domu, dojeżdżają na godzinę 18.
Służby powoduje to, że służby nie mogą dojechać na różnego rodzaju zdarzenia albo przepychają się między samochodami. Mam nadzieję, że nie dojdzie w związku z tym do żadnej tragedii, ale pamiętajmy też, że wszystkie zakłady pracy, a Krosno jest miastem powiatowym, gdzie ma siedzibę Sąd Rejonowy, Urząd Skarbowy, Zakład Usług Społecznych, KRUS, mamy prokuraturę tutaj rejonową, mamy siedziby innych instytucji, Nadodrzański Oddział Straży Granicznej, największy w Polsce. Mamy tutaj jednostki wojskowe, masę osób dojeżdża tutaj, mamy Wojska Obrony Terytorialnej i nagle te wszystkie instytucje zostały odcięte od jednej, jedynej drogi, bo ktoś postanowił podnosić most historyczny. Tak jak powiedziałem, inwestycja, która nie jest do niczego potrzebna w tym momencie.
No dobrze, panie burmistrzu, no to będzie ten ruch dwukierunkowy, czy nie będzie? Naciskacie jakoś na inwestora, czy nie?
Spotkania są niemalże codziennie, tylko przez to, że proces decyzyjny został odsunięty do Wrocławia, a czasami być może już nawet i do Warszawy, bo pamiętajmy, że za każdą zmianą tej organizacji ruchu muszą iść dokumenty, bo kierownik budowy odpowiada wręcz głową za to, że na budowie będzie bezpiecznie. Wszystko musi być zatwierdzane przez policję, przez zarządcę drogi, czyli Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, ale musi być na to zgoda inwestora głównego, którym są Wody Polskie. Wczoraj byłem na spotkaniu samorządowców, gdzie padł jeden postulat. Likwidacja instytucji, jaką są Wody Polskie, które zatwierdzają dzisiaj taryfy na wodę, a właściwie nie zatwierdzają ich i organizują nam tak życie jak w Krośnie Odrzańskim, gdzie doszło do podnoszenia mostu przez Wody Polskie.
To ja wrócę do tych negocjacji, próby zmuszenia do stworzenia tego ruchu dwukierunkowego. Jest szansa na to, żeby był ten ruch dwukierunkowy, czy przez rok będziemy się męczyć z wahadłem w Krośnie Odrzańskim?
Powiem tak, po tych spotkaniach wiem, że jest masa dobrej woli, być może po 15 października, żeby spowodować, żeby przez Krosno Odrzańskie można było płynnie przejechać. W tych negocjacjach bierzemy udział codziennie i mam nadzieję, że za chwilę zapadną decyzje najważniejsze, kluczowe. Ktoś wyłoży pieniądze, bo to są naprawdę tak minimalne środki w przypadku przeorganizowania tego ruchu, żeby tu był płynny ruch w przyszłym roku.